Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w kolejnym odcinku z Pokemonów. Jak słyszycie, mam trochę cichutki głos, ale to dlatego, że wróciłem dość wcześnie. Jest prawie 5 rano, kiedy nagrywam ten odcinek, także mój głos nie będzie jakoś super głośny i też bardzo wiele się zmieniło od poprzedniego odcinka. Możecie pewnie spytać: Evil, dlaczego tego nie wrzuciłeś? Dlaczego tego wszystkiego nie ma? No więc jest taki mały problem, a mianowicie nie miałem prądu w domu przez godzinę. Kurde, krytyk musiał wejść, no naprawdę. To też super efektywne. A, znowu krytyk. Spróbujemy jeszcze raz go uśpić i wtedy może walniemy. Teraz nie powinien wyjść krytyk, właśnie. I skoro już udało nam się tyle osiągnąć, możemy rzucać w niego bolami. Ja chciałbym złapać Gastly'ego, skoro mamy właśnie tą koszulkę z tymi właśnie, z Hunterem, z Abrą i tak dalej, to chciałem złapać te Pokemony. No i tak, powiem wam po kolei wszystko, co się stało tak naprawdę. Nie miałem prądu w momencie, kiedy nagrywałem, więc na początku złapałem Butterfly'a, znaczy Metapoda, żeby złapać Butterfly'a. Co ja mówię, żeby złapać Abrę, bo najpierw trzeba ją uśpić i tak dalej, to chyba wszyscy wiedzą, na czym to polega. Potem zająłem się Larvitarem. No i jako, że nie mogłem później nagrywać, bo jak to się nazywa, Gastly respi się tylko w nocy, to musiałem poczekać do 20, a jako, że trochę wcześniej szedłem na imprezę i miałem w zamiarze tak wrócić koło 2 w nocy, no niestety się nie udało. Wróciłem teraz właśnie przed chwilą, czyli ledwo przed piątą w sumie, i nagrywam wam ten odcinek, żebyście go mieli po prostu, żebyście nie narzekali, że nie ma. Z Pokemonami trochę się pozmieniało, bo już mam trochę inne. Ja sobie zmienię ognika na samą górę. Tego nazwałem Skała. Abrę zapomniałem nazwać, no bo jak mi prąd wywaliło, to Abrę mi też usunęło poprzednią. No i co? I mi się wydaje, że my możemy iść już na tego trenera, bo raczej nic więcej już tutaj do działania nie będziemy mieć. Tego pokonaliśmy, tego chyba też pokonamy w miarę szybko. Ich można omijać z tego, co widzę, aczkolwiek nie będę taki, nie będę go omijać. Przyspieszymy też trochę te wszystkie napisy, bo one są mało istotne. No i zaczynamy walkę, bo to chyba głównie o to chodzi w tym odcinku, żeby pokazać wam walkę. I Dragon Rage, dziękuję, na strzała. Nie, walczymy dalej, nie będziemy się tam obijać przecież. Wyłączę może tego speeda, ale generalnie już zacznę używać tego speeda, żeby nie było, że tak długo te walki wszystkie trwają. No i myślę, że to jest w sumie dobry pomysł. Jak na razie Nie, nie chcę zmieniać Pokemona. Jak na razie poekspiłem trochę te Pokemony do 25 levela. Wiem, że to trochę za dużo, ale jakoś mnie naszło już dawno temu. Nie nagrywałem odcinków, no jakoś tak wyekspiłem i chciałem do 20. Potem mówię, a dobra, już wbiję trochę więcej, bo chciałem Jolteonowi nabić level, bo strasznie ciężko się go ekspiło. Przez tak średnio 20 minut jeden level chyba ekspiłem, bo w złym miejscu po pierwsze. Po drugie on nie miał żadnego ataku, także musiałem na okrągło zmieniać na innego Pokemona i dobijać innym. Strasznie długo to trwało, dopiero chyba na około 12 czy 13 levelu poznał atak elektryczny, co pozwoliło już mi iść na wodne Pokemony, a dzięki temu właśnie trochę przyekspić, że tak powiem. No i teraz wszystkie Pokemony mają dość wysoki level i udało nam się pokonać tego przeciwnika. Teraz sobie pogadamy z tym ziomkiem, on jest liderem sali latającej. No i on jest chyba niepokonany, czy coś tam takiego i jego Pokemony są jakieś magnificent. Nawet nie czytałem, no trochę muszę przyznać, jestem wstawiony dalej po tej imprezie. Trochę mi się wypiło i zostawiłem auto na miejscu, bo myślałem, że wrócę trzeźwo, ale mówię, nie, nie dam rady na trzeźwo wytrzymać tyle godzin. Mieliśmy w planach właśnie wrócić koło drugiej, ale ja się jakoś na tyle dobrze bawiłem, że posiedzieliśmy odrobinę dłużej. No i jakoś tak zleciało do tej piątej. Wschód słońca w sumie już mogliśmy zobaczyć, także bardzo fajnie to wszystko wyglądało. I Pidgeotto nie będziemy zmieniać, chociaż zaraz po tym Pokemonie zmienimy sobie na kogo my zmienimy? Na naszego Evila. Wydaje mi się, że mu też przydałoby się chociaż trochę poekspić. O, patrzcie, nie padł na strzała. Czy to go leczy? Ta, on ma chyba Orange Berry. Aha, dobra, już myślałem, że ma... Jak to się nazywa? Co on mógłby mieć? On by mógł mieć Leaf Stone'a. No, coś mi komputer zaczął głośno chodzić, muszę go wyczyścić chyba, ale to wszystko zrobię po maturze. Ja już tak wszystko przekładam po tej maturze, bo we wtorek mam maturę z polskiego. Dopiero skończyłem ją pisać, czyli dzisiaj całą niedzielę będę się uczyć i jutro też się będę cały dzień uczyć. I nie muszę się niczego uczyć i zmienimy sobie Pokemona. Evil, pokaż, co tam potrafisz zrobić ciekawego. No dalej, idź. Oj, trochę mi się kręci w głowie, muszę wam przyznać. Także możecie mi tam jakoś napisać w komentarzach, że gratulujecie mi poświęcenia, że nagrywam dla was odcinek, bo mówię, nie no, nie mogę was tyle bez odcinka zostawić, a nie miałem możliwości, no bo jak prąd wysadziło, to go ponad godzinę nie było. Potem jechaliśmy na grilla z moimi rodzicami, z Olą i tak dalej. No i potem zaraz się zebraliśmy na tę imprezę, pojechaliśmy. No i było w sumie całkiem w porządku. To jest Pokémon latający i smok. Mogłem go złapać w sumie, ale jakoś wyszło na to, że mamy już i tak szóstkę Pokémonów, niektóre w przyszłości nam się zmienią, inne niekoniecznie. No i co? I padło mu się. I my dostaliśmy expa, no i świetnie.
Nie, nie chcę. Farfetch'd w ogóle to jest strasznie słaby Pokémon. Przydałaby mu się jakaś ewolucja, bo on jest takim słabym Pokémonem. On naprawdę nic nie potrafi zrobić, że tak powiem. Dopóki mu nie zrobię jakiejś ewolucji, chociaż w to już naprawdę bardzo wątpię, no to on będzie bezużytecznym Pokémonem, ma słabe statystyki, nawet na wysokich levelach jest po prostu kiepski. Murkrow to jest Pokémon chyba typu Dark jeszcze, albo Ghost, nie jestem pewny, ale chyba Dark, bardziej na Dark mi wygląda. Może być też psychiczny, ale po kolorach mi to raczej nie pasuje. Ale jako że to są wszystko ptaki, a ja mam 25 poziom, to wiecie, wszystko super effective. Jeszcze różnica leveli też robi swoje. No i co? I to by było chyba na tyle. Udało mi się go pokonać. Jestem nowym liderem? Nie, nie jestem, ale dostaliśmy bardzo dużo pieniędzy, która została wysłana do naszej mamusi. I nawet mama nam daje jakiś tam potion, ale widzę, że się w ogóle nie przydały. I otrzymaliśmy odznakę Zefiru. Ta, oznaka Zefiru. Super, jaram się. Dobra. I mogę jeszcze Rock Smash i w ogóle takie inne rzeczy też dostałem. Teraz będę mógł rozwalać kamienie tam właśnie, gdzie poszliśmy trochę za wcześnie. I może nam się to na pewno chyba w sumie przyda. Tak mi się wydaje. Także tam się zaraz udamy. Kurde, nie wiem, czy to jest dobry pomysł nagrywać o takiej porze, bo jeszcze kogoś obudzę w domu. To by było naprawdę niefajne. Ja sobie zapiszę grę i nie z tego względu, iż potrzebuję tego. O, ktoś mi dzwoni. Profesor Elm. I powiedział mi, że muszę wziąć te jabłko, które wcześniej... Boże, jajko! Evil, nie jabłko, jajko. To jajko, które mu wcześniej oferowaliśmy, które dostaliśmy od tego innego profesora, który niedaleko nam dał Eevee. Bye. Czy ty masz coś do kupienia? Znaczy do sprzedania. Escape. Tak, kupimy sobie... Co? Nie. Dwie. Czemu nie mogę kupić? Tak, kup. Okej. To mamy i jeszcze repeli bym sobie kupił, tak. Na ile to jest kroków? Na 100. Dobra, 10. A niech mi tam będzie. Stać mnie. Ale dlaczego by nie? Okej. Nie, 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 nie. Tego już nie chcę. Sorka. Nie. Nie, ja. Okej. Wrócę. Albo i nie wrócę. Nie macie co się oszukiwać. Pewnie już w kolejnym mieście będę coś kupować. I właśnie teraz nam daje to jajko. Okej, nie możemy go przyjąć, bo mam za dużo ludzików w naszym ekwipunku. Ja sobie przyspieszę w takim wypadku. Trochę przycina, jak się przyspiesza grę, no ale musicie mi to wybaczyć.
Dobra, tu jest nasz PC, tak? To jest PC chyba, ale nie mogę tak do niego stanąć, tak muszę. No niedobrze. I co ja chcę? Evil PC. I co tu mogę? A nie, nie mogę, muszę do czyjegoś PC się zalogować. Depozyt. Tak, chcę zdepozytować Pokemona tego. Tak, może być tutaj nawet depozyt. I tak, to jest wszystko, co ja bym chciał zrobić dzisiaj. W sensie tutaj w tym miejscu. I mogłem go wyłączyć, także wracamy teraz po nasze jajeczko. Wiem, że zapewne bardzo cicho mówię i macie problem z usłyszeniem mnie, ale no niestety musicie mi to wybaczyć. Jest naprawdę wczesna pora, a ja nie mam zamiaru nikogo budzić o 5 rano, bo spodziewam się, że prawdopodobnie za jakieś 2 godziny dzwony z kościoła mnie obudzą. A, co ja chciałem? Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Co ja tutaj, po co ja tu przyszedłem? No i widać mi się trochę jeszcze w głowie plączą niektóre rzeczy. Ale tak, to jest jak człowiek trochę za dużo wypije, no nie? Nie wiem, czy wiecie, czy nie, może jeszcze nie macie 18 lat, także alkoholu spożywać raczej nie możecie. Tak, tak, dobra. Ja to wszystko sobie ogarnę kiedy indziej. Dobra, dostałem jajko. Super. To takie ekscytujące mieć jajko. No i także mam, przepraszam was, że nie pozmieniałem tych cenek i tak dalej, no ale ja to pozmieniam kiedy indziej, jak będę w stanie, <laughs> wybaczcie mi. Mam nadzieję, że nie napiszecie mi, że Evil, ale ty jesteś nieogarnięty, ale masz nas w dupie, robisz beznadziejne odcinki. Dobra. Aha. Nawet się nie pytał nas, czy chcemy dać jego numer, czy coś. Po prostu musieliśmy chyba tak to zrobić. Może nam się w przyszłości przyda. I możemy sobie teraz udać się w tą stronę. I dokładnie jeszcze tutaj, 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 tutaj. I na dół, na dół, na dół. I tak jak właśnie się spodziewałem, mamy to wszystko tutaj, o. Także ja muszę sobie jeszcze teraz użyć... To jest ten... Czekajcie. To nam leczy pół HP. Nie, nie chcę tego. Ja tu coś tam Rock Smasha słyszałem, że dostanę. Gdzie jest ten Rock Smash? Chyba mnie oszukał. Pewnie mnie oszukał. Nie umiem go znaleźć, tego Rock Smasha. Tutaj powinno być. No ale niestety go nie ma. Może normalnie będziemy mogli. A, nie, nie możemy. Dobra, wiecie co, ja nie będę przedłużać tego odcinka, bo naprawdę nie chcę nikogo budzić. Jeszcze za niedługo nagram kolejny, także nie płaczcie, że taki krótki, będą dłuższe. Ja się już z wami pożegnam. Dzięki za oglądanie tego materiału. Widzimy się w kolejnych, na pewno w kolejnych już będę mówić głośniej, także do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.